No witam cię, widzę, jestem Przemek, to g4skins i dzisiaj mamy powrót do korzeni, czyli od stówy do kosy. Ostatnim razem, jak ją zrobiliśmy, te kostki były delikatnie droższe, teraz te kostki trochę zeszły z ceny. Sprawdźmy na szybko, ile tutaj kosztuje najtańsza kostka, bo w sumie nawet nie wiem, dajmy do 400, czy coś będzie, mamy za 400, ok. Mamy i najtańsze jest 257, no dobra, no ale powiedzmy, że tak za 350 to będzie minimum, które chcemy zrobić, ale zanim przejdziemy do tego, no to widzowie, tutaj macie mój kodzik promocyjny, Przemko z trójką w środku, z O na końcu, daję wam w tym momencie 10% do doładowania, skrzyneczka złote 60 na start dla nowych użytkowników. No i co, pamiętajcie, że musicie mieć 18 lat, to jest bardzo ważne. Oczywiście was do tych depozytów nie zachęcam, bo to jest ryzyko utraty skina bądź pieniędzy, także pamiętajcie, żeby grać z głową i żeby ryzykować ewentualnie pieniądze, które gdzieś tam jesteście pogodzeni, że możecie je stracić. Dobra, i co, na początku rozlosujmy sobie skina. Tutaj akurat pamiętam, z tego co oglądałem, no to na tym filmie nie było konkretnego skina. Tutaj właśnie były widełki od 15 do 20 zł wartość skina, więc zobaczymy, kto takiego skinka do 20 zł właśnie dostanie. Komentarzy tutaj było 50, ok. Mamy Oscara, fajny odcinek jak zawsze, ok. No Oskar już wygrywał, nie wiem, już chyba trzeci raz w ostatnim czasie wygrywa skina. Oczywiście, jeżeli mi potwierdzi w komentarzu poniżej. Dobra, mamy tutaj, mamy to, możemy zamknąć, to możemy zamknąć. Jeszcze może tylko na wstępie pokażę wam, jak wyglądają prezenty na moim kanale. Tak to wygląda, tak to wygląda. Tutaj mamy te rękawiczki, one już dosyć długo wiszą. Mamy już na nich 177 osób. No i tutaj w sumie z takich najnowszych to jest ta koska, która została wrzucona kilka dni temu, to już jest 84. No i tu jest w sumie świeżutki skin z wczoraj ze streama. Tutaj mamy osób 45. Tak to wygląda. Tak to wygląda, możemy zaczynać, widzowie. Zobaczymy, jak dzisiaj to będzie chciało oddawać. Oby oddawało. Dobra, zacznijmy sobie na spokojnie, na spokojnie. Dajmy sobie ani dolara dwa razy i dajmy sobie swipe'a dwa razy. No i może maczka na końcu. Dobra, zobaczmy to sobie tak, na trzech w klasyczku. Zobaczmy, czy to będzie chciało oddać. Bo tutaj w sumie, no tu jakby chciało oddać przede wszystkim gwiazdka, to będzie ważne. Jeżeli tu poleci jakaś gwiazdka, to już będzie plus. No i najlepiej dla mnie na lewo. Mamy bota Ginolda, bota Pawora, czyli w sumie boty, które gdzieś tam potrafią oddać. No i tutaj pierwsza się zwróciła, nawet z nawiązką, bo dało tutaj piątkę, tutaj 3,50. Okej, teraz się bardzo, bardzo wyrównało, nawet z przewagą dla bota Ginolda. No i kurczę, boty cały czas budują przewagę, ale też wierzę, że ten mak może na końcu dużo zmienić. Tutaj ja, okej, no jest lipa, jest lipa, cały czas przegrywam. Na razie batla pod Andera i maczki, no niestety, bot Ginold 26 zł ostatnie skrzynki. No szkoda, mamy tutaj z 19,65, fajna batla, fajna batla, niestety na minus. Dobra, musimy chyba coś tutaj przykręcić innego. Dobra, dajmy sobie dwa morki, dajmy sobie USPK dwa razy i I może zróbmy sobie Goldsona i zróbmy sobie 1 na 1, ale w terminalu. Zobaczmy sobie, czy ten terminal będzie chciał pooddawać. Przyzwijmy bota, nie będziemy czekać na oponentów, bo też nie wiem, jak długo to zajmie, czy w ogóle ktoś będzie chciał dołączyć, więc na razie mamy taką battle. To trzeba będzie, kurczę, fajnie byłoby coś wygrać, fajnie byłoby coś wygrać, najlepiej z jakimś profitem i zaczynamy super, bo tu jest 13, tu jest 15, battle się już zwróciła, a przed nami jeszcze jest 4 skrzynki, no i ta ostatnia na końcu jest decydująca. Tutaj byłoby miło trafić na lewo z tego Goldsona, ale jakiś taki mam spokój dziwny, mam wrażenie, że to może oddać. Pytanie, co da ostatni USP na dzisiaj? No nie dał zbyt wiele, nawet w sumie USP-ki, no USP-ki na minus, żaden się nie zwrócił niestety. I Goldson? No i Goldson niestety oddał dla bota bandury. Mamy 54. Dobra, dobra, musimy to zrobić chyba jakoś pół na pół. Zróbmy z tego dwie battle, będzie lepiej, jak zrobię z tego dwie battle po prostu. Więc dajmy, ostatnio właśnie kręciliśmy Szymonki z Flemim na streamie, więc dajmy 6 Szymonków i zróbmy to na 3 i zróbmy to w normalu. Dajmy w normalu. Później coś jeszcze będziemy kombinować, jak to się nie uda, ale mam nadzieję, że się uda. <clears throat> Tutaj, aha, w sumie włączę wam pełny ekran, bo już teraz ja cały czas zapominam, że na nowym mieszkaniu właśnie oświetlenie przed sobą. No i też już jest całkiem jasne, więc teraz już nie muszę się ratować tymi paskami u góry, tylko już teraz mogę sobie normalnie na pełnym ekranie nagrywać. Tylko pytanie, czy będzie co nagrywać, bo na razie te Szymonki bardzo, bardzo zabierają, ale też na streamie ostatnio rzucały niesamowitymi skinami, nie? A tutaj nawet ostatnio trafiłem z Szymonków kosę, no ale to było na Kałgarze, więc też trochę inaczej. Te klasyczne, no tu jest ciężko trafić gwiazdka, to w ogóle trafić widzę będzie ciężko nawet skina zwykłego. No i dyntka, mamy tutaj losowanie będzie. <laughs> 3 złote z tej batli. Dobra, no dzisiaj niestety nie oddaję i to jeszcze dla bota Ginolda. Dobra, no to zaryzykujmy to te 30, co mamy. Na czymś grubszym w takim razie. Lynxy dajmy 3. I 1 na 1. Zobaczmy, zobaczmy. Jak to nie odda, to mam pewien pomysł, ale jeszcze na spokojnie, jeszcze na spokojnie. Mamy tutaj bota Pago. Dobra, no bot Pago zazwyczaj mi zabiera, ale pytanie, czy to w ogóle będzie profit, bo dzisiaj z tym jest duży problem, żeby zrobić jakiś profit. Jeszcze chyba żadna padla... Nie, ta pierwsza się zwróciła, no ale to też nie dla mnie. No i tu mamy lipę. Olo, jest ciężko. Dobra, ostatni Lynx. Ostatni Lynx dał, oho, 22 dla bota Pago, dobra. Dobra widzowie, w takim razie musimy tutaj zrobić jedną rzecz. Zróbmy sobie tak i robimy sobie po prostu drugą część, drugą część. Pierwsza się nie udała. Zobaczymy, czy uda się po raz drugi. No tutaj mamy delikatnie oszukane, bo jest te 5 dyszek więcej. No ale to możemy je już teraz szybko przekręcić, żeby zobaczyć, jak to ogólnie Odda. Dobra, dajmy to, z racji tego, że te 5 dyszek jest delikatnie oszukane, róbmy to na 4 osoby. Zróbmy na 4 osoby taką batelkę i zobaczmy, czy ona coś zwróci. Fajnie byłoby w końcu zobaczyć jakiś profit, najlepiej po lewej stronie. Bot Pago, okej, dobra, no tutaj najbardziej chyba się boję tego bota Pago, no ale jak ma dać, to da, nieważne z jakimi botami. <clears throat> No i właśnie tu jest to, że plus jest taki, że na czterech te Mosby się zawsze zwracają, nie? Nawet jak dadzą same te CZ-ki, to i tak się zawsze zwrócą. Okej, bot Pewor. Bot Pewor już ma 5 dych przewagi, no to tu już będzie ciężko, tu już będzie mega ciężko. Lucky Punch tego nie uratuje, no nie ma szans, no tutaj naprawdę jakiś grubas musiał polecieć, no ale tak jak mówiłem, ja to robiłem bardziej po to, żeby stracić te 5 dyszek, żeby sobie wyrównać do tej stówy. Więc teraz lecimy. Teraz lecimy. Mamy równą stówkę po raz drugi i zobaczymy, czy drugi raz to odda. Dobra. Dajmy sobie te MP7, bo na streamach też ostatnio fajnie rzucały i ja bym dał jeszcze ostatnią szansę tym Szymonkom. Dajmy 4 Szymonki i dajmy dwie MP7 na 3 w normalu. Duszę dzisiaj tego normala i chyba do końca będę robił same normale. Będę delikatnie ryzykował tym, nie będę zmieniał trybów, ale zobaczmy, jest bot Liga, pierwszy raz w dniu dzisiejszym. Także zobaczymy, czy zabierze. Ja sobie wezmę łyczka. Dobra. <clears throat> No i na razie tutaj na środek widzę, że rzuciło najgrubiej. Mi tutaj na razie nic. No i co? I Szymon, no mogłyby coś, kurde, Szymonki nawet tego maka jakby dał, nie, to jest MP9, jakby dały, to ja już wygrywam to battle, nie? Tylko właśnie weź to traf. Ogólnie często to leci, mega często, ale dzisiaj, no dzisiaj jest chyba zły dzień na Szymonki, bo tutaj na razie wszystko pod Undera. Dobra, montuję w takim razie kolejną battle w Underze, bo kolejną battle, którą bym wygrał w Underku, więc muszę zaryzykować, muszę zmontować jednak tego Undera, jednak wycofuję się z tego, że będziemy robić w normalu wszystko. Dajmy dwie Bobby, 5-7 i USPK, dobra. Robię na trzech w Underku. Teraz jak mi poleci, to się wkurzę, nie? Jak mi poleci, to się wkurzę, bo mówię, ten Underek jest przez to, że mi nie oddaje wcale, więc mam nadzieję, że teraz będzie taka sama sytuacja i mi nie będzie oddawało. Chociaż te Bobby mam jakąś czutkę, że tutaj może coś polecieć ciekawego, niestety dla mnie. Ha. No i tak, zaczynamy nieźle. <laughs> Zaczynamy nieźle, 17 zł na lewo. No i teraz 5-7 USP musiałby im naprawdę mega grubo oddać, żebym ja to wygrał. A tutaj leci tylko i wyłącznie dla mnie najdroższy skin. No i w klasycznym teraz bym wygrał w normalu, nie? I teraz bym wygrał naprawdę z dosyć dużą nawiązką. Patrzcie to. No nie jest niesamowite, 6 dyszek tutaj było. Dobra, robimy za 15 i za 30 w takim razie. Dobra, dajmy farmitę. Dajmy farmity i coś za... I to jeszcze zróbmy. Dobra, mamy tak, 1 na 1 zróbmy. Ej, jeszcze nie wygrałem żadnej batli, ani jednej batelki, to jest niesamowite, nie?
Chciałbym wygrać chociaż jedną, najlepiej jakąś taką najgrubszą, bo ja na razie to najbliżej kosy byłem tylko na początku filmu, zanim zacząłem kręcić battle'a. Na razie jest taka lipa. Nawet tutaj, kurde, farmity mi zabierają. Kolejna dla bota Ginolda. No, Ginold już ma 5 zł przewagi, nie? Niesamowite to jest. Kolejna dla nikogo, okej. Teraz Esteban jest decydujący. Pytanie, czy coś będzie chciał dać. To samo. No niesamowite, dobra. Trzy dyszki mamy i kręcimy tak zwanego rozchodniaczka. Chyba, że odda, chyba że odda. Dobra, mamy... Dajmy Foresty 2 i mamy jeszcze 11 zł. I dajmy to, i dajmy Rizrela, dobra. I też robię 1 na 1, bo chcę mieć maksymalną szansę na to, że to wygram. Po prostu maksymalną szansę na to, że to wygram. No właśnie po to, żeby nie kończyć odcinku, żeby jeszcze zakręcić ewentualnie jedną, bądź gdzieś tam się do tej kosy zacząć zbliżać. O Jezu, i zaczynamy bardzo, bardzo źle, no bo tutaj no ciężko będzie trafić ogólnie będzie ciężko trafić gwiazdkę, a trafić coś droższego niż 3 dychy to chyba jest w ogóle nierealne w tym momencie, mi się wydaje. 3, okej, no potrzebujemy teraz naprawdę grubego, grubego skina z tego Rizrela. Pytanie, czy coś poleci? Ile to? 11. No nie, no niesamowite. Ani jednej batelki cię nie wygrałem, nie? To się, chłopie, nie dzieje. No dobra, w takim razie co? W takim razie sprzedajemy. No i w sumie możemy się umówić tak, jak umówiliśmy się ostatnio, czyli że po prostu nie daję wam konkretnego skina, po prostu będzie do wygrania skin od 15 do 20 zł pod tym filmem. Także co, no jeszcze na sam koniec przypomnę wam, jak wyglądają prezenty dla osób, które gdzieś tam wrzucają z tym kodem. Tak to wygląda, tak się prezentuje. No i co, jeżeli chcesz zgarnąć skina, łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja na dole. No i co, widzimy się następnym razem. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.